Witajcie smakosze! Dzisiaj upiekę chleb żytni na zakwasie. Na ten chleb potrzeba jest niewiele składników. Przygotowałam sobie mąkę żytnią typ 720, także trochę mąki pełnoziarnistej. Jest potrzebny oczywiście zakwas, woda i sól. To są podstawowe składniki. Dodajemy także troszeczkę cukru, żeby drożdże miały pożywkę. Te drożdże oczywiście z zakwasu, te dzikie drożdże. Do foremek wysmarowania będzie mi potrzebna margaryna i płatki, którymi obsypię ścianki. Wszystkie składniki oraz sposób, w jaki upiekę ten chleb, podaję w opisie pod filmikiem. W pierwszej kolejności muszę przygotować sobie zaczyn. Wytarowuję miskę i wlewam teraz do niej 240 g zakwasu. Do tego zakwasu dodaję wcześniej odważoną mąkę. Mam tutaj 360 g mąki żytniej typ 720. I do tej mąki wlewam 360 ml ciepłej wody. Wszystkie składniki dobrze wymieszam. I tak wymieszany teraz postawię w ciepłym miejscu do wyrośnięcia. Ale najpierw nakryję go folią spożywczą. Tak nakryty zaczyn nie będzie wysychał, a rosnąć będzie kilka godzin. Zakwas, który mi został, wstawię teraz do lodówki. Gdy będę chciała upiec kolejny chleb, wyjmę go, ogrzeję i dokarmię. Sposób przygotowania zakwasu podaję w opisie pod filmikiem. Rozczyn wspaniale urósł. Teraz możemy przygotować ciasto właściwe. Do tego rozczynu dodaję mąkę. Mam tutaj około 900 g mąki żytniej typ 720.
Oraz dodaję mąkę pełnoziarnistą, oczywiście żytnią. Dodaję partiami, żeby łatwiej mi było mieszać. I dodaję do tego ciepłą wodę. Wsypuję także cukier oraz sól. I ciasto dokładnie mieszam. Zapomniałam powiedzieć, że zaczyn wyrastał około 12 godzin. Czas wyrastania zaczynu zależy od mocy zakwasu oraz od temperatury. Optymalną temperaturą jest 25-30 stopni. Łącznie na 1200 gramów mąki potrzeba mniej więcej 1200 ml wody, ale zależy to także od mąki, więc dodajemy to partiami i po gęstości ciasta wiem, czy dodać więcej wody, czy mniej. Proporcje, które podałam, są na albo dużą blachę, albo na dwie keksówki. Ciasto jest dobrze wyrobione, jest dość gęste, ale jeszcze można je mieszać bez większego wysiłku. Więc teraz wyłożę je na blaszkę. W czasie, gdy zaczyn wyrastał, blachę wysmarowałam margaryną i obsypałam płatkami owsianymi. Teraz wyłożę na tę blachę ciasto. Teraz powierzchnię ciasta wyrównam. Wyrównuję za pomocą łyżki moczonej w ciepłej wodzie. Teraz ciasto sięga 2/3 wysokości formy. Nakryję je teraz folią spożywczą i zostawię do wyrośnięcia.
I tak przygotowane ciasto będzie teraz wyrastało tak długo, aż dojdzie prawie do brzegów formy. Chleb wyrastał dzisiaj 6 godzin. Wyrósł już prawie do brzegów formy, więc czas na pieczenie. Ale zanim wstawię chleb do piekarnika, muszę powierzchnię tego ciasta ponacinać. Robię to po to, żeby chleb nie popękał. Powierzchnię chleba także spryskuję ciepłą wodą, a to po to, żeby się nie utworzyła taka gruba skórka. I wstawię go teraz do piekarnika nagrzanego do temperatury 220 stopni i będę piec go przez 10 minut w tej temperaturze. Potem obniżę temperaturę do 200 stopni i będę piekła jeszcze 50 minut. Chleb piekł się godzinę. Ostatnie 5 minut stał już w wyłączonym piekarniku. Oczywiście w piekarniku była blaszka z wodą, bo taki chleb powinien piec się w atmosferze pary. Teraz wyjmę go z blaszki. Jest gorący, więc i na tej kratce musi wystygnąć. A jak paruje. Taki głuchy dźwięk świadczy o tym, że chleb się dobrze wypiekł. A jak pachnie. Nasz chlebek już jest zimny. Można zatem go przekroić. O, a wygląda tak. Przepięknie pachnie. Jest dosyć duży, więc przekroję go jeszcze w ten sposób. Chleb żytni na zakwasie jest bardzo zdrowy. Wspaniały. Lekko wilgotny. Cudowny.
Pamiętam z dzieciństwa, babcia piekła taki chlebek i najbardziej smakował nam posmarowany samym masłem. Mam nadzieję, że mój jest tak samo dobry jak babciny. Cudowny. Wszystkim smakoszom polecam pieczenie chleba w domu. Ten chleb jest na pewno zdrowy, w 100% żytni i w 100% na zakwasie. Tu wiemy, co jemy. Wszystkim gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego. Niam.